Szanowni Państwo, witamy serdecznie na konferencji prasowej przed startem Okrągłego Stołu dla Bezpiecznej Szkoły w Koszalinie. Jest to wydarzenie, które organizujemy jako Fundacja GrowSpace wspólnie z przedstawicielstwem Komisji Europejskiej w Polsce, aby powiedzieć o tym, jakie są wartości, jak przeciwdziałać przemocy w szkołach. Takich wydarzeń organizujemy w całej Polsce osiem. To są wydarzenia, które trwają od stycznia do marca w miastach takich jak Wrocław, Kalisz, Dąbrowa Górnicza, Opole, Zielona Góra, Gorzów Wielkopolski, Koszalin oraz Szczecin. W każdym z tych miast lokalnie mówimy o tym, w jaki sposób przeciwdziałać przemocy w polskich szkołach, dlatego że od kilku lat obserwujemy w ogromny kryzys zdrowia psychicznego młodych ludzi w szkołach. Zgłaszane są do nas sytuacje przemocy, zgłaszane są sytuacje dyskryminacji i dlatego zapraszamy lokalne organizacje, lokalną, lokalne szkoły do tego, aby porozmawiać z nami przy okrągłym stole o tym, w jaki sposób przeciwdziałać przemocy. Wszystkie te wnioski będą zaprezentowane dwudziestego pierwszego marca w Komisji, przedstawicielstwie Komisji Europejskiej we Wrocławiu we wspólnym raporcie, dlatego że te wszystkie wnioski, które młodzi ludzie wypracują, będą dla nas szczególnie istotne i wspólnie z Komisją Europejską przedstawimy raport z tych wszystkich działań. Formuła okrągłego stołu to jest taka formuła, w której wszyscy mają równy głos. Zależy na, nam na tym, aby pomimo tego, że oczywiście głos zabierają również eksperci i ekspertki w danych dziedzinach. Dzisiaj zaprosiliśmy Piotra Jaconia z T V N dwadzieścia cztery, który działa w temacie przeciwdziałania przemocy jako rodzic, oraz panią Danutę Sowińską, która jest suicydolożką. Po tych prelekcjach nastąpią warsztaty okrągłego stołu i ta formuła okrągłego stołu to jest formuła, w której nie ma dobrych i złych odpowiedzi, nie ma dobrych i złych sugestii. Chcemy wysłuchać młode osoby w taki sposób, aby zebrać ich pomysły i ich wnioski do tego, w jaki sposób, co sami oddolnie możemy zrobić, aby przeciwdziałać sytuacjom przemocy, przeciwdziałać sytuacjom dyskryminacji. Dominik Kuc, Fundacja GrowSpace, koordynator projektu.
Drodzy Państwo, tak jak Dominik tutaj opowiedział o projekcie, spotykamy się dzisiaj w Koszalinie. To już jest siódme miasto, które odwiedzamy właśnie z tym projektem. I w każdym z tych miast rozmawiamy na tematy oczywiście ze sobą powiązane, ale jednak troszkę inne. Razem z naszymi koordynatorami, koordynatorami regionalnymi dobieraliśmy te tematy właśnie do lokalnych potrzeb i z tego względu w Koszalinie będziemy dzisiaj rozmawiać przede wszystkim o tym, jak w szkołach, w środowiskach szkolnych, ale także w innych lokalnych środowiskach, na przykład w takich miejscach jak to, można przeciwdziałać sytuacjom związanym z przemocą, z dyskryminacją i czego właściwie oczekują młode osoby od osób dorosłych, czyli od nauczycieli, od swoich rodziców, ponieważ to jest bardzo istotne, dlatego że, tak jak też Dominik powiedział, od kilku lat obserwujemy bardzo duży kryzys zdrowia psychicznego młodych ludzi i on nie bierze się znikąd. I to, jak można mu zaradzić, to oczywiście są w pierwszej, w pierwszej instancji działania systemowe, natomiast nie zmienimy systemu od tak pstryknięciem palców, prawda? Dlatego chcemy przede wszystkim wysłuchiwać głosów młodzieży, wysłuchiwać tego, co może, co może dziać się oddolnie i również tworzyć takie rozwiązania, które mogą być rekomendowane dla lokalnych szkół, dla samorządów, dla organów prowadzących szkoły, a także dla nauczycieli czy rodziców albo organizacji młodzieżowych. No i właśnie dlatego dzisiaj w Koszalinie zaprosiliśmy jako osoby eksperckie Piotra Jaconia i Danutę Sowińską, ponieważ oni jako osoby eksperckie dadzą młodym taki background, merytoryczny wstęp do tego, co młodzież będzie później wypracowywać i o czym dyskutować samodzielnie. Zależy nam na tym, żeby to właśnie młode osoby, uczniowie szkół, przede wszystkim ponadpodstawowych, mieli tutaj swoją podmiotowość i mogli wypracowywać rozwiązania, które przydadzą im się realnie, ponieważ gdzieś tam jednak osoby dorosłe są oderwane od tego kontekstu szkolnego. Ja przyznam, że kończyłam szkołę średnią zaledwie dwa lata temu i przez te dwa lata, przez wpływ pandemii, przez wpływ tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, przez inwazję Rosji, Rosji na Ukrainę, wiele się w szkołach zmieniło. I zmieniło się też wiele pod względem efektu mrożącego, który, jak na pewno Państwo wiecie, mimo że Lex Czarnek do szkół nie weszło, to wciąż w szkołach jest obecny. Dlatego na przykład do niektórych projektów fundacji jest nam ciężko rekrutować szkoły. Na szczęście dzisiaj w Koszalinie właśnie tego problemu nie było i odwiedzi nas sporo uczniów koszalińskich szkół, z czego bardzo się cieszymy. Natomiast to jest właśnie główna przyczyna, dlaczego ten głos i ten, tę możliwość wypracowywania postulatów, które zostaną przedstawione w raporcie, oddajemy właśnie młodym ludziom, ponieważ widzimy, że już nawet będąc dwa, trzy, cztery lata po szkole średniej, jesteśmy oderwani od tego kontekstu i niekoniecznie wiemy, co jest potrzebne naszym młodszym kolegom i koleżankom, a co dopiero osoby dorosłe, które tę szkołę opuściły jednak dziesięć czy piętnaście lat temu. Dlatego właśnie przy okrągłym stole, który zwieńczy dzisiejszą dyskus-, który zwieńczy dzisiejsze wydarzenie, będziemy w pierwszej kolejności oddawać głos właśnie osobom uczniowskim. I teraz też właśnie na konferencji jeszcze dwie osoby uczniowskie zabiorą głos.
Tak, Grzegorz Duda, drugie liceum imienia Władysława Broniewskiego w Koszalinie. Dla nas, młodzieży szkolnej, bardzo istotne jest, aby brać udział w tego typu wydarzeniach, ponieważ niejako my tworzymy atmosferę w szkole, bezpieczeństwo i samą szkołę. A na takich akcjach, takich spotkaniach dowiadujemy się właśnie, jak przeciwdziałać przemocy, dyskryminacji oraz w jaki sposób dbać o zdrowie psychiczne uczniów, ponieważ w tym momencie Po tych wszystkich wydarzeniach, które miały miejsce ostatnio, sam zauważyłem z perspektywy ucznia, że wśród moich przyjaciół, znajomych, kolegów, koleżanek to zdrowie psychiczne ta, ta, dość, dość znacznie podupadło. I sam po sobie też widzę, że, że to wszystko, co się dzieje dookoła, ma wpływ na mnie i ja jako e, uczeń, jako członek samorządu, jako młody, aktywny człowiek e, też chcę tą wiedzę posiadać, żeby w przyszłości umieć pomagać innym e, i aktywnie uczestniczyć w życiu szkoły dla dobra innych uczniów.
Wojciech Szumiło, Fundacja GrowSpace, koordynuje region zachodniopomorski, ale także jestem uczniem Szczecińskiego Technikum. Dzisiaj spotykamy się w Koszalinie, rozmawiamy też na bardzo ważny temat. Chciałbym też zaznaczyć, że za tydzień będzie spotkanie w Szczecinie, gdzie porozmawiamy z młodzieżą na temat, czego oni oczekują od osób dorosłych, rodziców i nauczycieli w kwestii zdrowia psychicznego, zapewnienia im bezpieczeństwa, gdzie też, mam nadzieję, wypracujemy równie dobre wnioski, które będą po, dzisiaj, po dzisiejszym spotkaniu.
Myślę, że najważniejszą rekomendacją, jaką młodzież nam daje podczas tych spotkań, to jest to, że oni chcieliby zostać wysłuchani przez dorosłych. I to jest najczęstszy sygnał, który otrzymujemy od tych osób. I im one są, im te osoby, które przychodzą, są młodsze, to, ten, to tym ten sygnał jest wyraźniejszy, bo to jest oczywiste, że ci maturzyści, którzy już są osobami, osobami pełnoletnimi, oni mają troszeczkę inne potrzeby, a takie osoby, które na przykład dopiero weszły do szkoły średniej, które mają piętnaście szesnaście lat, to one najczęściej mówią, że chciałyby po prostu, żeby rodzice, żeby nauczyciele traktowali ich problemy poważnie i żeby po prostu ich głos został uznany za równoznaczny z głosem dorosłych, czyli tak samo jak osoba dorosła może powiedzieć o tym, że coś jej się nie podoba w jej otoczeniu, czegoś jej brakuje, chciałaby coś zmienić, to tak samo oni chcieliby móc tak mówić i chcieliby, żeby byli odbierani tak samo jak osoby od nich starsze. To jest taki, myślę, największy wniosek, który z tych spotkań płynie. Natomiast płynie tam również wiele takich informacji dotyczących tego, czego oni oczekiwaliby od szkoły, ale także na przykład od organów prowadzących szkoły. I między innymi pojawiły się takie postulaty jak wpisanie warsztatów prowadzonych przez, zewnę- przez osoby z zewnątrz, czyli na przykład przez edukatorów z organizacji pozarządowych, czy również pracowników lokalnych uniwersytetów. Czyli że chcieliby właśnie mieć takie warsztaty na przykład w tematyce psychoedukacyjnej z osobami z zewnątrz, ponieważ oni niekoniecznie ufają, jeśli chodzi o takie delikatne tematy, nauczycielom czy psychologom szkolnym, bo boją się, że te informacje zostaną przekazane rodzicom, jeśli oni się na przykład otworzą na tych spotkaniach. I to jest też dla nas ważny wniosek płynący z tych spotkań, że jednak spotkania prowadzone przez specjalistów z zewnątrz są dla młodzieży bardzo ważne. I młodzież jest naprawdę świadoma, jak to działa. Oni wiedzą, że czasami to jest problematyczne, bo na przykład teraz szkoły się boją często zapraszać do siebie organizacje pozarządowe, więc na przykład na spotkaniu w Kaliszu padło, że od, właśnie ze strony młodzieży, że oni chcieliby, żeby takie rzeczy były wpisywane przez nauczycieli w programy profilaktyczno-wychowawcze.
ponieważ na części merytorycznej na tamtym wydarzeniu właśnie wypowiadała się pani Ania Schmidt-Fitz, długoletnia nauczycielka, która opowiedziała im o tym, jak to działa z perspektywy nauczyciela i że jest taka możliwość. Także młodzież też tutaj tak chciałam zaznaczyć, że z tych spotkań merytorycznych sporo wynosi. I takim ostatnim wnioskiem, jaki myślę, że mogę tutaj jeszcze Państwu podsumować, jest to, że młodzież też <clears throat> bardzo liczy na swoją podmiotowość i bardzo chce rozwijać się w tych aspektach, w których tę podmiotowość mogą mieć. Więc na spotkaniach przewija się na przykład temat usprawnienia działania młodzieżowych rad, samorządów szkolnych, wymiany informacji między samorządami szkolnymi. Często pojawia się na przykład tego, temat tego, że oni nie chcą rywalizować między sobą po prostu no, z innymi szkołami o tarczę w rankingu perspektyw na przykład, tylko oni chcą współpracować, wymieniać się fajnymi akcjami, wymieniać się doświadczeniami. I pada czasem taki zarzut, że na przykład szkoły bardziej niż właśnie dobrem uczniów martwią się tymi wynikami, a im to nie pasuje. Jednak z takich rzeczy, które my widzimy z perspektywy organizacji pozarządowej i z perspektywy tych spotkań, które prowadzimy z młodzieżą, to na pewno jest brak psychoedukacji, brak prewencji również w zakresie zdrowia psychicznego i w zakresie przede wszystkim prewencji suicydalnej w szkołach. O tym się po prostu nie rozmawia, a oni naprawdę chcieliby o tym rozmawiać i sama mogę powiedzieć, że na przykład w moim byłym liceum właśnie um, jest ogromna potrzeba w tego, żeby z młodzieżą o tym rozmawiać, bo oni widzą, co się dzieje u ich rówieśników, też tak tutaj jak Grzegorz właśnie mówił, i oni nie do końca umieją, mają wypracowane sposoby na to, żeby sobie z tym radzić, więc myślę, że z perspektywy właśnie organizacji pozarządowej to jest duży temat związany z brakiem rozmawiania o zdrowiu psychicznym, braku psychoedukacji w szkołach.
To, co można jeszcze, myślę, dodać do tego, to to, że polski system oświaty jest skonstruowany w taki sposób, że kiedy spotykały nas wydarzenia o skali globalnej, czyli pandemia, czyli wojna w Ukrainie, to nie było nawet miejsca na przedyskutowanie tego, w jaki sposób efekt wydarzeń globalnych odbija się na zdrowiu psychicznym młodych ludzi. Proszę zauważyć, że niestety takie sygnały ze strony młodych ludzi z całej Polski również płynęły do nas, że takie wydarzenia nie były dyskutowane w czasie lekcji. Bardzo często wyglądało to w taki sposób, czy niezależnie od nauczania zdalnego, niezależnie od wydarzeń geopolitycznych za naszą wschodnią ścianą, i tak celem było realizowanie programu. A musimy zdać sobie sprawę z tego, że efektywnie nie będziemy uczyć się w miejscu, które nie będzie również dla nas bezpieczne. Tak samo jak bardziej efektywnie pracuje się w miejscu, w którym, które jest wspierające, w którym czujemy się bezpiecznie i w którym wiemy, że możemy liczyć na zaufanie swoich współpracowników. Tak samo wygląda to w szkole i w momencie, w którym obładowanie programem jest tak duże, że młodzi ludzie nie mają czasu na przepracowanie tych kwestii, które wpływają bezpośrednio na ich zdrowie psychiczne, to ono po prostu podupada.